Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy domowe wafle kakaowe. Potrzebować będziemy litr mleka, pół kilograma cukru. Cukier z mlekiem będziemy gotować około 3 godzin. Musi mieć bursztynową barwę. Dodamy 10 deko masła i 2 duże łyżki kakao. I tutaj mam jedno opakowanie wafli. Teraz gotujemy mleko z cukrem i dokładnie mieszamy. Gotujemy później na zmniejszonym płomieniu. Przekładamy mleko i cukier do dużego garnka, ponieważ ta masa lubi kipieć. Teraz gotuję mleko z cukrem. Około 3 godzin. Masa kajmakowa już ma bursztynowy kolor i jest dosyć gęsta. Tak jak wspominałam, dodam masło, tu jest 10 deko masła i duże 2 łyżki kakao. I należy to bardzo dokładnie utrzeć i pozostawiamy do ostudzenia. Taką ciepłą masą będziemy smarować wafle. Teraz to dokładnie łączę i pozostawiam do ostudzenia. Masę już mam idealnie połączoną, ostudzoną. Ona jest letnia, aby się łatwiej smarowało. I teraz nakładam porcję, rozprowadzam po całej powierzchni i nakładam następny wafel. I tak zrobię do skończenia składników. Rozprowadzamy tak, aby cała powierzchnia była pokryta. I później obciążymy deseczką i damy do lodówki na minimum 2 godziny. Taki tu już mam posmarowane. I teraz nakładam i następny polewam. I tak jak już wspominałam, zrobię do skończenia składników. I tak oto domowe wafle kakaowe mamy gotowe. Obciążyłam drugą deską i były 2 godziny. A tak wafle wyglądają w przekroju.
Ja jeszcze kroję ze skosu. O, tak wyglądają wafle w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Domowe wafle kakaowe.